Ja nawet nie pamiętam, słuchajcie, na czym myśmy skończyli za specjalnie. Powinna być druga, bo teraz e, pierwsze co robisz, to starasz się o koncepcję, żeby nie upaść. <laughs> Nie wiem, ja nie pamiętam, co ja miałam. Co tu się podziało? Co tu się stało? Że to wszystko tak... Okej. Ja nie rozumiem. Wszystko było podkładane. Ja nie rozumiem, dlaczego mam kolejne półki, skoro ja ich nie kupowałam. Przecież miejsca nie ma na te półki. To po co mi one? To się zbugowało. Więc tak na ostro. Autentycznie. W pokoju ostatnio dostałam kolejną kasę za free. Ja nie rozumiem. Wiecie co, w ogóle zastanawiam się, czy... Bo widziałam, że są... Jest możliwość modyfikacji już tutaj um, przez Steama bezpośrednio. I się zastanawiałam, czy, na, czy jak na przykład, nie wiem, bo to jest na zasadzie, że ja patrzę na przykład na półkę, czegoś tam brakuje i to mnie automatycznie wrzuca do, um, do koszyka jakby do zamawiania. I się zastanawiam, czy czegoś takiego może nie zrobi, czy to by było niegłupie może. Um, I czy to by nie działało, nie? Bo to chyba by mi dużo ułatwiło, tak myślę przynajmniej. Żeby mogło ułatwić, nie? A jednak to jest rzecz, która mnie dosyć mocno drażni w grze. Ta gra daje... E, jak umiesz, to zrób. No w workshopie normalnie w tym, na Steamie było, z tego co wiem. Coś mogę się mylić, nie mówię, że nie, ale wydaje mi się, że jest. Gdzie ja mam to odłożyć? Przepraszam bardzo. Aha, teraz oni się pobugowali, jak ja chwyciłam półkę. Jakby, dlaczego? Dobra, to jedna jajko odłożę sama. No co oni tutaj robią? To fuck w ogóle. Ja to odkładam, oni uznają, że takie jolo. Kurmy szefa. Połowa rzeczy otwarta i nawet nie rozłożona. Masakra, masakra, co za pracownica.
Myślisz coś nad nagrodą za sto punktów? Wiesz co, nie myślałam o tym jeszcze, szczerze mówiąc. Mm, jak umiesz to zrób, to jeszcze rozszerzenie koszyka, bo te dziesięć sztuk to jest żart nieśmieszny. No, to jest żart akurat nieśmieszny, to trzeba przyznać. No, to by było w sumie niegłupie, Zbyszek, wiecie co, poszukam, bo następnym razem jak będziemy grali, to już powinno to mieć. Powinien dać update, żeby mógł zatrudnić kogoś, kto rozpakowuje towaru na zasadzie magazyn, żeby zanosił z ulicy. No, to byłoby dobre. To byłoby dobre. I co, wy teraz jesteście zbukowani, tak? I wy nie chcecie nic robić? Mhm. Wiecie co, poszukam takiej jakiejś modyfikacji, czy coś takiego będzie, bo to będzie rzecz, która mnie będzie irytowała, szczerze mówiąc. A myślę, że dosyć dużo życie po prostu ułatwi. I wam oglądanie po prostu, bo ja będę mniej latać, jakby tak całkowicie bezsensownie. Um, no, no i mi oszczędzi też nerwów, nie? To nie Biedronka. Niemiecki sklep um, płacą od otwarcia. Jak zamknięte, to pracują normalnie. No właśnie, teraz jeden pracuje, a drugi tak niciule nie chce. Nie rozumiem. Ale to by się przydało właśnie, że ja patrzę, a tutaj czegoś brakuje, dobra, to ja chcę mieć to teraz, nie? Chcę without its price? Gdzie? Ej, rzeczywiście. I nie zabieraj mi tego. dwanaście. Bo ja nie ustaliłam cen, słuchajcie. Upsi dupsi. Albo ustaliłam, a mi ich nie zapamiętało. Też tak może być. Czy jak oni chwycą, to już będą płacić tą starą cenę, czy tą nową? A to wszystko mam już ustalone. Dziwne wciąż. O, już wiecie co, nie wiem, czy jest akurat taka modyfikacja, ale fajnie jakby była, na zasadzie, że jeżeli um, jeżeli e, zmienia się jakaś cena, nie, bo to on, tutaj te ceny się zmieniają codziennie, że w sensie idą w górę, idą w dół i tak dalej, um, to myślę, że byłbym <laughs> zatrudniłeś Ukraińca, to masz przerwane papieroska. <laughs> Nie, to mnie rozwaliło. To myślę, że to by było też dobre, żeby to się automatycznie zmieniało, ale nie wiem, czy takie coś powstało, nie? Widać, że nie robisz na kasie. Końcówka zero dwadzieścia trzy kozak. <laughs> To było przypadkowo. Jak wziął przed zmianą ceny, to zapłacił cenę hurtową, czyli grosze. Aha, dobra, to kij. Trudno. Szkoda, to powinno jakby działać, że do kasa aż dojdą, nie?
Ale teraz już nie biorą nagle. Ej, ale jak długie kolejki, nie? Wiecie co, bo ja bym musiała zobaczyć w ogóle, czy w banku właśnie ja mam... O właśnie, ja nie mam w ogóle hajsu, nie? A to by się przydało mieć. <laughs> No, dobijcie mi to osiemdziesiąt. Dziękuję. Kustomizacja, co to jest? Aha, coming soon. Fajnie. Na przybliżę próczkę salon. Chcę zobaczyć tę grafikę. Jeszcze pokazuję tę piękną grafikę. Ej, zmienili ją! Gdzie jest nasza Arielka? Zmienili, usunęli Arielkę. Ej, nie ma Arielki! Mi się robi czarno-biały ekran, jak szybko obracasz? Odejść, yy, w następnej aktualce kustomizacja. No, by tak było. No, ale moja, halo, moja... Moja Arielka? Gdzie jest moja Arielka? Ja się popłaczę zaraz. No właśnie, usunęli Arielkę, już nieważne jak były jej walory, ale... Gdzie jest... Nie no, smutno mi autentycznie. Gdzie jest moja Arielka? Aż po... niech Arielka powróci. Co to ma znaczyć w ogóle? Jakby żaden, żaden produkt inny nie był taki fajny jak Arielka. Ta sól była kozacka. No nie, no nie ma już takich fajnych. Da się tu jakoś kucnąć? To tak pięknie wygląda. Nie no, piękne to było. Weź się tak nie kręć, bo oczy bolą tego czarno-białego. No się pytałam, czy na pewno tak jest. Susu trzeba kupić. Takie te głupotki. Głup, głupotki? Dobra, to będą głupotki zamiast głupotek. Mydła mi brakuje. Widzicie? My wracamy do naszego miasta. Co? Jak wpiszę, to po prostu będzie o. Schyla się po mydło. No niech się schylają po mydło, no. O co ci chodzi? Adekwatny do dzisiejszych czasów pod tym względem. Chyba. Nie wiem. Nieważne, to było... Nie, dobra, nie, nieważne. Odłóżmy ostatnie mydło. Mydełko fa. W ogóle naprawili dzisiaj, że po zdjęciu kartonu z półki w storage nie można było go na ziemi położyć. A to ja takiego błędu nie miałam, wiesz? Ja tego problemu nie miałam. Wszystko mi działało pięknie pod tym względem. Dziwne.
Dużo was tutaj jeszcze, dobra, zamykamy. Nie wiem, co zrobić z tymi kartonami, bo ja bym chciała je gdzieś tutaj jakoś tak, nie wiem, przenieść tak, żeby mnie nie denerwowały, a denerwują póki co. O tak tu. No. Co jest? Dobra, na drogę. Tak, żeby mi się nie zbliżały inne produkty do tego. Mogę gdzieś jeszcze sos odłożyć. Tak niespecjalnie bym rzekła. Mhm. Nikt nie jest zadowolony, o to chodzi. Cola, soda i sześciopaki mleka, dobra. To jest turko, to jest cola. A zróbmy trzy zero zero, o. Pełna liczba ostatnio gadali się, że, że to nie pasi, tak? I mleczko. Ło, a czemu poszło tak w dół? Ja y, sobie mogę zatrzymać ją przy kasie. No to w sumie to jest wystarczająco dużo miejsca na, na ten. Oni i tak nie siedzą, nie? Przy zero dwa nie wiedzą, kto jest szefem. No dobra, niech ci będzie. Czekaj, gdzie to było? To było, to było... O, dobra. trzy zero dwa. Dobra, niech wiedzą, niech wiedzą. Że Arielki nie ma na soli, to jest przykrasz, słuchajcie. No kto... Ja nie wiem, kto to dał. Jak się nazywa w ogóle to? Candy? Dobra, candy. Aha, i cake. Super. Skomplikowana strasznie nazwa. Jesteśmy, żeby dalej to... O, pay overly. Przestań podpierać, zanim ja to położę, no. No i dobra, i, i, i co teraz? Teraz mamy chyba fajrant. A wody nie kupiłam w końcu. Water. I pisz... Aha, bo ło, dobra, niech będzie ci. Niech będzie tobie. Dobra, odłożymy gdzieś water. Niech oni sobie pakują ją. Jeszcze po prostu stopa, potem mi rozwaliło. I wiesz, zatkało.
Yy, za drogie, że coś było? No nie, no wszystko jest dobrze. Um, ja wiem, że po prostu dla, dla różnych osób po prostu różnie to będzie wyglądało pod tym względem. I, i niektórzy po prostu uznają to, że na przykład, że to, kto, że ktoś siedzi po prostu i się wdzięczy i tak dalej, to to już nie jest takie właśnie podchodzące, dalej jakby szanują siebie, tylko po prostu trochę inny sposób, albo po prostu, że są pewni siebie. No dla mnie to na przykład tak nie wygląda. Dla mnie to już jakby z mojej perspektywy wygląda to po prostu trochę inaczej, ale to nie wiem. Zły człowieku, czemu zły człowieku? Bo on chciał, żebym ja się wydała pewnie z całej kasy, żebym potem nie miała już po co otwierać tego sklepu. Ciekawe, nie da się walnąć bankruta tutaj, prawda? Chyba, że sam chcę oglądać. <laughs> Masz przyjemny głos, dziękuję pięknie. Wcale, że nie. Wcale, że nie, mamu. Proszę, przepraszam. Musiałam. Musiałam, że zapomniałam, gdzie czekoladę kładłam. Dobra, przyszedł tam ktoś w końcu? Do środka, czy nie? Czy nikogo tam dalej nie ma? Ty jesteś starym modelem. Tu nikogo nie ma. Tu jeszcze nikogo nie... O, ty jesteś... Ej, tej nie było. A jeżeli była, to na pewno w innym kubraczku. Ale, ale to mnie nie ciekawi. W sensie was nie ciekawi w sumie. Weź to. Eee, no ładnie, Kowal się tutaj wiernie broni, a ty dalej z niego bekę ciśniesz. No, wiesz, on się w sumie przyzwyczaił do tego. On się do tego przyzwyczaił. Mam wrażenie, że nic nie ma przeciwko temu. Jeżeli masz, to przepraszam. Ale to rzeczywiście, no broni mnie, broni mnie. Aż mi się łezka zakręciła w oko, słuchaj. I to no poważnie. Uuu. Nie, to trzeba przyznać. Słuchajcie, dzisiaj Kowal stanął na... E, e, na... Kurde, na czym? Wziąłem i zapomniałam ugryźć. Aha, dobra, taki myk. Nie wiem, mi się nie zdarzyło, ale w sumie możliwe, że i się zdarza, nie? Ej, wiecie co? Wiecie, że orzechy to jest w sumie dosyć niebezpieczna rzecz pod tym względem. W sumie dosyć łatwo się udusić z tego względu. Rzeczywiście, jak orzechy już połkniesz, no. Niepogryzionego. No to ma sens, słuchaj. Widzisz, ty prawie byś ducha wyzionął, prawie jak w moim mieście chwilę temu, na którym graliśmy. Tylko tym razem nie z powodu e, ścieków w kranie, tylko z powodu tego, że zjadłeś orzecha, no. <laughs> Polskiego ze skrupką. Dawid jest odklejony, ma do niego z podtekstami, a on sobie... Spoko, Chris. Dobranoc.
Turko, soda, szampon. Dobra, wiecie co? Napisałam im rąbać tę cenę. Eee, co ja potrzebowałam? Ja na pewno potrzebowałam tego. Aha, bo ja już tutaj coś mam. Toilet paper, dobra. Tego potrzebowałam, tego sobie też weźmiemy dużo. Ile to kosztuje? No, dobra. Eee, tego, tego i bleach jeszcze, nie? Też jest drogie. Nie ma czasu na lekarzy. To jest ważniejsze niżeli robota w domu. Bo od tego dosłownie może w pewnym momencie zależy twoje życie. <laughs> Więc wydaje mi się, że to jest dużo, dużo ważniejsze od tego, że po prostu że trzeba, ja nie wiem, odkurzyć w chacie. Autentycznie. Zmęczenie to ja wtedy zazwyczaj kończę. Zazwyczaj to jest tak pomiędzy pierwszą a drugą. Czasem siedzimy trochę dłużej, nie? Myślę, że to, to będzie bardziej smutne, jeśli coś ci się stanie, niż jak jakiegoś auta nie zrobisz. I w sumie też wejdzie w większy koszt, niż to głupie auto. <laughs> Jeżeli już tak bardzo potrzebne pieniądze. No to jest wszystko zapomniane, co powinno. Ja mogę otwierać. Dobra, możemy sobie teraz, możecie sobie teraz chłopaki popatrzeć, bo tak bardzo chcieliście. Jak pasta wpiszę, to będzie? Będzie. Czemu mi pokazuje, że masz sto osób na e, live'ie? Był duży raid. Nie wiem, ile osób jest w tej chwili, bo nie patrzę. Tak jak mówiłam, tak jak mówiłam, mówię zawsze, ja nie patrzę po prostu na statystyki w trakcie live'a, patrzę po prostu, czy wszystko działa. E, ale był raid na, no, na ponad czterysta. Coś takiego było. A wiecie, co ja mam w ogóle ustawione? Bo ja sobie zdałam z tego sprawę w ogóle później. W sensie później, przypomniało mi się o tym później. Bo ja już nie wiem, co jest co. Autentycznie. Za dużo po prostu wszystkiego. Dobra, otwieramy ten sklep, niech oni sobie tutaj radzą. Jakoś. Bo ja już nawet nie wiem jak. No, poradzę sobie chyba. Dobra. Ja też już zrobiła jednego z pierwszego streama, to też od... To niestety akurat jest prawda. Ej, a tamtej pani chyba jeszcze nie widziałam. Jakiś taki dziwny skin. Chłopaki, bo was timeoutuję. Jakby to jest ostatnie ostrzeżenie, jedyne jakie dostaniecie.
Dobra, wiecie co? Bo to trzeba ogarnąć, tu jest za dużo tych wszystkich rzeczy. Już waruję? A to muszę z warujem pogadać. Muszę z warujem pogadać na to takie sprawy, to, to, to wiesz, to nie do mnie. <laughs> Dobra, to zamówmy, co tutaj jest. Gdzie jest ten market? I kawa. Bo nie mam kawy. Może nawet zamówmy jej na maksa. Dobra, dawaj mi kawcie. Pyk, pyk. Szampon też trzeba tutaj rozłożyć gdzieś ładnie. Jaka beka! No dobra, fajnie. Ja pierdzielę, nie widziałam tego kompletnie. A jajek brakuje w czteropakach. Jajek, miodu i nutelki. Egg, dobra. Weźmy to. I yy, honey. I co tam jeszcze było? Czegoś tutaj było mało. Jajka, honey i... I ciul wieszego, nie? A, i nutelki, no tak. A też jak mam i sprawdzam, czy przypadkiem jakoś nie spada i dalej mam tysiąc osiemdziesiąt, ale wiecie co, ja też jak na przykład innych oglądam, to też jak mam czasami. Więc to raczej jakby ja widzę, że nie ma żadnych zgubionych klatek. Widzę, że wszystko, jeżeli chodzi o internet, wszystko działa ok, więc jakby pod tym względem um, wszystko było, powinno być w porządku, więc ewentualnie chyba, że Twitch coś robię znowu. Dziwne. Czekajcie. Jeszcze spojrzę, czy może coś tutaj. Ale no nie, no powinno być wszystko ok.